Witam pana dyrektora Jacka Pawłowicza w Essen. Od wielu lat zajmuje się pan publikacjami na temat Witolda Pileckiego, wydany w roku 2009. Pozycja o nazwie Rotmistrz Witold Pilecki stał się w Polsce książką roku. W ostatnim czasie wydał pan dwie pozycje dokumentujące życie i działalność wielkiego Polaka, jakim bez wątpienia był Pilecki. Proszę pana o przybliżenie naszym widzom tych publikacji.
Witold Pilecki był postacią absolutnie wyjątkową. Całe życie służył Polsce, całe życie pracował dla Polski, walczył o Polskę. Postać absolutnie wyjątkowa, postać wspaniała. Człowiek, który słynie w świecie wieloma określeniami. Słynie w świecie żołnierz Rzeczypospolitej, ostatni ułan Rzeczypospolitej, żołnierz niezłomny, ochotnik do Auschwitz, jeden z sześciu najodważniejszych ludzi europejskiego ruchu oporu w czasie II wojny światowej. To są określenia Witolda Pileckiego. A dla mnie jest to po prostu kochający ojciec, kochający mąż, człowiek, który ukochał Polskę ponad wszystko i za tą miłość, miłość do ojczyzny, zapłacił najwyższą cenę. Temu są poświęcone właśnie te publikacje, aby pokazać, kim był Witold Pilecki, jak był piękną postacią, wręcz powiedziałbym kryształową postacią. To jest człowiek, wobec którego nie ma absolutnie nawet najwięksi przeciwnicy żołnierzy niezłomnych, czy antykomunistycznego powstania, czy w ogóle tego okresu powojennego, kiedy Polacy zamiast świętować koniec wojny światowej nadal walczyli, bo wojna w Polsce się nie skończyła 8 maja 1945 roku, tylko trwała. Tak faktycznie ona trwała do śmierci ostatniego partyzanta Rzeczypospolitej, Józefa Franczaka, Lalusia, do października 1963 roku. Obie publikacje pokazują historię rotmistrza, pokazują jego życie, jego rodzinę, jego dzieci, jego pasję, jakim było malowanie, jakim było rolnictwo. On to odkrył w sobie tą pasję, która stała się jednocześnie sposobem na życie dla niego. Także po prostu starałem się pokazać Pileckiego takim, jakim był.
Jest pan współtwórcą i zastępcą dyrektora Muzeum Żołnierzy Wyklętych i Więźniów Politycznych PRL w Warszawie, które powstało w murach byłego więzienia na ulicy Rakowieckiej w Warszawie. Proszę pana o kilka wypowiedzi na temat misji tego muzeum.
Przede wszystkim Muzeum Żołnierzy Wyklętych i Więźniów Politycznych PRL jest takim wyjątkowym miejscem, gdzie staramy się pokazać historię opozycji, oporu, walki przeciw narzuconemu Polsce systemowi komunistycznemu. Jest to zadaniem tego muzeum jest pokazanie bohaterów narodowych, różnego rodzaju formacji i wojskowych, i politycznych oraz wydarzeń, które miały miejsce w okresie Polski komunistycznej. To ma być pomnik postawiony Polakom, którzy wywalczyli sobie niepodległość. Bo Polsce nikt niepodległości nie dał. Polacy po prostu swoją postawą, swoją walką, swoim oporem wywalczyli niepodległość. To jest cała sztafeta pokoleń. To są ci, którzy zaczynali we wrześniu 1939 roku, a bardzo często kończyli w murach obecnego muzeum, a wówczas aresztu śledczego Warszawa-Mokotów, po wojnie strzałem w tył głowy, mordowani przez komunistów. To jest miejsce absolutnie wyjątkowe. Tam wykonano ponad 350 wyroków śmierci na bohaterach antykomunistycznego powstania. Tam został zamordowany major Zygmunt Szendzielarz Łupaszka, tam został zamordowany pułkownik Łukasz Ciepliński, Pług, tam został zamordowany rotmistrz Witold Pilecki, tam został zamordowany najwyższy rangą oficer Wojska Polskiego, generał August Emil Fieldorf-Nil. Komuniści go chcieli w sposób wyjątkowy pohańbić i nie zastrzelili go, tak jak większość osób skazanych za walkę z komunistami z bronią w ręku, tylko po prostu powiesili go jak zwykłego bandytę. Myśleli, że pohańbią w ten sposób generała najpiękniejszej polskiej armii, Armii Krajowej. Nie, tylko postawili mu pomnik. I opowiadając o tych ludziach, no to są godziny opowieści o historii, godziny opowiadania, w jakich warunkach byli przetrzymywani, w jakich warunkach byli przesłuchiwani. To jest część tej historii, którą pokazujemy. Druga część to jest historia opozycji antykomunistycznej tej po 1956 roku. My pokazujemy bohaterów tej opozycji poprzez ich pobyt na Rakowieckiej. Opowiadamy tą historię. Tak się stało, że Rakowiecka to jest miejscem absolutnie wyjątkowym, ponieważ ja to określam, że jest to więzienie, gdzie siedzieli wszyscy. Od Modzelewskiego do Morawieckiego. Przedstawiciele różnych opcji politycznych. Tam siedzieli przywódcy Konfederacji Polski Niepodległej, tam siedzieli przywódcy KOR-u, tam siedzieli liderzy Solidarności.
Miejsce absolutnie wyjątkowe, miejsce, przez które przeszło wiele tysięcy Polaków, którzy powiedzieli nie komunistom.
Kieruje pan muzeum, na terenie którego wykonywano haniebne wyroki śmierci na polskich bohaterach. W tychże murach stracono m.in. Witolda Pileckiego i generała Fieldorfa Nila. Wiem, że na terenie muzeum odkryto celę straceń, a także fragmentu muru, przed którym dokonywano egzekucje najlepszych Polaków. Proszę o pana opowieść o tych miejscach.
Rakowiecka to jest miejsce, gdzie wykonano ponad 350 wyroków śmierci na bohaterach antykomunistycznego powstania. To jest miejsce, gdzie w czasie przesłuchań, w wyniku tortur, warunków, w jakich ci ludzie byli przetrzymywani, zmarło od 2 do 3 tysięcy ludzi. Trudno jest to w tej chwili nam określić, ponieważ nie mamy wszystkich dokumentów. Rzeczywiście odkryliśmy miejsca, gdzie były egzekucje. Rzeczywiście odnaleźliśmy ścianę śmierci, pod którą z całą pewnością zamordowany został Łukasz Ciepliński Pług. Żołnierze 11. Grupy Operacyjnej Narodowych Sił Zbrojnych z Północnego Mazowsza i żołnierze eksterytorialnego Okręgu Wileńskiego Armii Krajowej. To jest ściana straceń. Kilkadziesiąt śladów po kulach, którymi po prostu zamordowano tych ludzi. Odkryliśmy miejsce, gdzie była szubienica. Jest to bardzo prawdopodobne, że na tej szubienicy zamordowano generała Augusta Emila Fieldorfa, że na tej szubienicy zamordowano Bolesława Kontryma. Ta szubienica została dość późno odnaleziona, ona była ukrywana bardzo długo i została w pewnym momencie zniszczona. Wrzucono części tej szubienicy do zapadni, zalano betonem, nie ma. Zrobiono w tej sali siłownię dla funkcjonariuszy służby więziennej. Udało nam się odnaleźć. Mamy w tej chwili to miejsce, dbamy o nie. Myślę, że to jest takie jedno z najbardziej poruszających miejsc na Rakowieckiej. Ale mamy również absolutnie wyjątkowe miejsce. Mamy karcery, które zachowały się pod tak zwanym Pałacem Cudów, czyli pawilonem śledczym. Tam, gdzie miały miejsce największe zbrodnie na Rakowieckiej, w tym areszcie. Tak zwany karcer mokry i karcer suchy, czyli ciemnica. Miejsce, gdzie trzymano ludzi w absolutnej izolacji, w ciemności, bez dostępu powietrza, bez dostępu światła. I drugie miejsce, właśnie ta ten karcer mokry, gdzie ludzi trzymano w odchodach po prostu, w szambie. Nie wyprowadzano ich do toalety, oni się załatwiali tam w tą wodę, do której załatwiali się wcześniej ich poprzednicy. Miejsca święte, miejsca wyjątkowe. Ale myślę, że największe wrażenie robi jednak 10. pawilon. To jest ten, który nigdy nie został zmieniony, przemurowany. Tylko inna farba jest na ścianach. Niezmieniony od ponad 100 lat. Miejsce, w którym w którego przestrzeni wisi obraz Madonny Jasnogórskiej ofiarowany do muzeum przez ojców Paulinów z Jasnej Góry. Miejsce, które dzięki temu obrazowi z miejsca przeklętego, z miejsca, gdzie, tak mówiąc kolokwialnie, diabeł hulał, stało się miejscem świętym w momencie, kiedy żeśmy ten obraz powiesili i stało się miejscem absolutnie kontemplacji.
Mam wiedzę, że wraz z panią Zofią Pilecką kieruje pan akcją sadzenia dębów pamięci Witolda Pileckiego. Wzrastają te dęby tylko w Polsce, czy też na całym świecie? Czy zostały już posadzone taki dąb pamięci Witolda Pileckiego również w Essen? A jeśli tak, to gdzie?
Akcja sadzenia dębów Witolda Pileckiego rozpoczęła się kilka lat temu i pierwszy dąb został posadzony w Budapeszcie. W przepięknym parku, w przepięknej przestrzeni budapesztańskich zabytków. A cóż to za akcja? Otóż kiedyś z Zofią Pilecką żeśmy zastanawiali się, jak upamiętnić ojca, który był więźniem niemieckiego obozu koncentracyjnego Auschwitz, jak opowiedzieć jego historię na świecie. I Zosia mówi, tata uwielbiał przyrodę, tata kochał przyrodę, tata mnie uczył, jak kochać zwierzęta, kochać przyrodę, kochać drzew. I wpadliśmy wówczas na pomysł, to zacznijmy sadzić dęby. Dęby, które są symbolem siły, wytrwałości, takiej stabilności, dostojeństwa. I wymyśliliśmy wówczas wspólnie, że będziemy sadzić dęby Witolda Pileckiego w krajach, których obywatele byli więźniami niemieckiego obozu koncentracyjnego Auschwitz. I tak też się stało. Pierwszy posadzony w Budapeszcie, następny we Włoszech, w miejscowości Imola. Wspólnie z Włochami, którzy tam zakochali się po prostu w Polsce i w polskiej historii, postawili skwer generała Andersa, posadziliśmy Drugi dąb Witolda Pileckiego. Potem był trzeci, też we Włoszech, w Forli. Przepiękna miejscowość na terenie takiego kampusu Uniwersytetu w Bolonii, filia Forli, posadziliśmy kolejny dąb. Potem była Litwa i Wilno w polskiej szkole. Posadziliśmy kolejny. Wróciliśmy do Włoch, do Bolonii, gdzie tuż przy cmentarzu polskim, przy cmentarzu żołnierzy II Korpusu generała Władysława Andersa, żeśmy posadzili na terenie absolutnie wyjątkowego miejsca. To jest Muzeum Wojska, Muzeum Wojny, Muzeum Militariów w Starych Fortach. Przepiękny dąb posadzony, pięknie rośnie. Kolejne miejsce, gdzie sadziliśmy dąb, to było absolutnie wyjątkowe <laughs> miejsce. Nikt się nie spodziewał, że będzie taka możliwość, mianowicie Rabat w Maroko, gdzie dzięki pomocy pana ambasadora Krzysztofa Karwowskiego posadziliśmy dąb. Mało tego, szkoła polska działająca przy ambasadzie przyjęła imię rotmistrza Witolda Pileckiego. Zofia Pilecka, szanując ten gest, absolutnie z podziwem przesłała im popiersie rotmistrza, które w tej chwili stoi tam w rezydencji ambasadora. No i miejsce ostatnie to był Paryż, który <clears throat> niespełna 2 tygodnie temu posadziliśmy dąb i postawiliśmy kamień z informacją, co to jest za drzewo, komu jest poświęcone. Ja mam nadzieję, że wkrótce w Niemczech, tutaj gdzieś w okolicach Essen, posadzimy kolejny dąb. Już prowadzimy rozmowy, ale na razie nie będę zdradzał tajemnicy.
Rozmawiamy dziś w dniu 105. rocznicy odzyskania niepodległości przez Polskę. Nasza scena polityczna po październikowych wyborach wydaje się zgoła odmienna od wcześniejszej. Widzi pan jakie zagrożenia w związku z wynikiem tych wyborów parlamentarnych dla Polski? Myślę tu także o niepokojach, jakie rozpalają się w najróżniejszych zakątkach Starego Kontynentu.
Muzeum jest instytucją absolutnie apolityczną. My po prostu pokazujemy historię wspaniałych Polaków, którzy wywalczyli sobie niepodległość. Opowiadamy o wszystkich. Od tych, którzy z bronią w ręku walczyli ze zdrajcami komunistycznymi, do tych, którzy działając politycznie, drukując ulotki, drukując gazety, drukując książki, organizując Radio Solidarność, Po prostu starali się w sposób polityczny zmienić sytuację w Polsce lat 80. Jest to historia dokładnie wszystkich. Pokazujemy Karola Modzelewskiego, Jacka Kuronia, ale również Andrzeja Gwiazdę, Krzysztofa Wyszkowskiego czy Kornela Morawieckiego. Taka jest historia Polaków i żaden polityk tego nie zmieni. Po prostu uczciwie pokazujemy tą historię i to jest najważniejsze. A myślę, że muzeum się obroni. Mamy w 10. pawilonie taką specjalną postać, która nas ochroni. To jest obraz Madonny.
Tradycyjnie na koniec proszę pana o pańskie przesłanie do Polaków zamieszkałych poza granicami Polski.
Powtórzę słowa rotmistrza. Kochajcie swoją ojczyznę, bądźcie wierni swojej wierze, kochajcie swoich rodziców, bądźcie uczciwymi Polakami.
Dziękuję panu za rozmowę.
Dziękuję bardzo.